Zima. Rano patrzysz na termometr minus pięć, a ty znowu stoisz przed szafą i myślisz, byle było ciepło. I kończy się jak co roku. Gruby badziew, w którym marzniesz i wyglądasz jak bałwan.
Co ja mam znowu na siebie włożyć? W tym wyglądam jak bałwan, a i tak jest zimno.
Ten film jest dla mężczyzn, którzy mają dość tego scenariusza. Daj mi dziesięć minut, a pokażę Ci narzędzie, które ogarnie Twoją zimową szafę raz, a dobrze. Dziś premiera przewodnika klasycznego mężczyzny na zimę. To nie jest kolejny e-book, który wrzucisz na wirtualną półkę. To jest instrukcja obsługi Twojej szafy, Twojego komfortu i Twojej pewności siebie. Jeśli znasz moje e-booki, to wiesz, o co chodzi. Na ekranie masz kod Q R. W opisie jest link. Idź i bierz, bo to najlepsza inwestycja, jaką zrobisz w tym sezonie. A jeśli jesteś tu nowy i myślisz, hmm, czy to dla mnie? To zostań. Po tym filmie będziesz wiedział, że to jest dokładnie to, czego potrzebujesz. Czym jest AppBook? To interaktywne narzędzie. Działa jak aplikacja w Twoim telefonie. Klikasz w spis treści i w ułamku sekundy lądujesz tam, gdzie chcesz. Zero przewijania setek stron. Potrzebujesz wiedzy o płaszczach? Klikasz. Potrzebujesz butów, które nie przemokną w pluchę? Klikasz. Potrzebujesz gotowego zestawu na wigilię firmową? Klikasz. I masz to. Przejdźmy do konkretów, bo za to mnie cenicie. Spis treści. Osiem rozdziałów napakowanych wiedzą, której nie znajdziesz w przypadkowych artykułach w sieci. Tutaj nie ma lania wody, jest samo gęste. Rozdział pierwszy. Materiały, jak wybierać, by grzały i dobrze wyglądały. To jest Twój filtr. Nauczę Cię czytać metki tak, że w pięć sekund odróżnisz sweter, w którym zmarzniesz, od tego, w którym przechodzisz całą zimę w komforcie. Wełna, kaszmir, ale też wypełnienia. Co działa, a co jest ściemą. I najważniejsze, jak o to dbać, żeby przetrwał lata, a nie jeden sezon. Rozdział drugi. Płaszcz krok po kroku, jak wybrać taki, który posłuży Ci dekady. I tutaj pokażę Ci, jak wybrać ten jeden idealny płaszcz, no, na dekadę. Długość, krój, kolor. Obalamy mity o tym, że niski facet nie może nosić długiego płaszcza. Bzdura. Pokażę Ci, jak to zrobić dobrze. Rozdział trzeci. Styl bez wieku. Jak uniknąć dziadkowatości i dobrać ubrania do sylwetki. Zimą łatwo wpaść właśnie w tą pułapkę dziadkowatości. Stary, rozciągnięty sweter, bezkształtna czapka, no słabo. Pokażę Ci, jak uniknąć tego efektu i jak dopasować te grube, zimowe warstwy do Twojej sylwetki, żebyś wyglądał świetnie. Rozdział czwarty. System zimowej szafy, fundamenty i urozmaicenia. To jest hit. Uwielbiacie ten rozdział. Jeśli zaczynasz, masz gotową listę zakupów. Co musisz mieć? Jeśli jesteś zaawansowany, pokazuję Ci, co dokupić, żeby wejść na poziom wyżej. A potem kolejne rozdziały. Tutaj, panowie, wchodzi praktyka.
sześćdziesiąt gotowych stylizacji, kopiuj wklej na każdą okazję. sześćdziesiąt. Każda opisana, każda przemyślana. Masz tutaj Sylwester, święta, praca w biurze, weekendowy wyjazd w góry, randka, spotkanie ze znajomymi. Nie musisz myśleć. Otwierasz AppBooka, wybierasz stylizację, kopiujesz zestaw. Zobacz, pokażę Ci, jak to działa. Jesteśmy tutaj na spisie treści, tak? Mhm. Klikasz sobie sześćdziesiąt gotowych stylizacji. Tutaj masz stronę rozdziału. Podział jest na kolory spodni, żeby Wam było wygodnie. Tak chcieliście, więc powiedzmy, że chcesz zobaczyć dżinsy. Więc klikasz i przenosi Cię od razu do stylizacji numer dziesięć. Tu po prawej masz guziki do ubrań, które bezpośrednio przeniosą Cię do sklepów i to jest do tych ubrań, co ja tutaj mam na sobie. Powiedzmy, że chcesz taki golf, więc klikasz tutaj na napis golf i już jesteś na sklepie. I uwaga, nowość w tej edycji. Każda stylizacja jest zdekonstruowana. Daję Ci opis tu na górze, dlaczego to działa i podpowiadam. Chcesz bardziej elegancko? Zrób to i to. Chcesz bardziej na luzie? Zrób to i tamto. Daję Ci wędkę, a nie tylko rybę. Uczę Cię myśleć stylem. Połowa stylizacji jest na mnie, w genialnej scenerii Old Money. Grand Hotel Pupp. To tam kręcono Casino Royale z Bondem. Miejsce, gdzie arystokracja bywa od ponad trzystu lat. Klimat nie do podrobienia. A druga połowa, uwaga, jest wygenerowana na mężczyznach A I. Zobacz. Po co? Żeby pokazać Wam, jak te ubrania leżą na innych sylwetkach. Na mężczyznach grubszych, na blondynach, na facetach z inną karnacją niż ja. I uwaga, to nie są jakieś badziewne modele z czata G P T w losowych ciuchach. Nawet na modelach A I ubrania są prawdziwe i do każdej takiej stylizacji masz również tu po prawej bezpośrednie linki do wszystkich ubrań. Bardzo często o to pytaliście, no więc jest. No i jeśli chodzi o linki, to na co, to jest to, na co czekaliście najbardziej. Przekopałem cały internet, setki sklepów, tysiące ofert i wybrałem dla Ciebie tylko to, co jest warte Twoich pieniędzy. Prawie dziewięćset linków, swetry z wełny merino, które nie kosztują fortuny, kaszmiry, które nie wyczyszczą Ci portfela, płaszcze z dobrym składem, skórzane buty, które przeżyją każdą pluchę, kurtki, które są ciepłe, ale nie wyglądają jak worek na śmieci. Wszystko jest podzielone kategoriami i cenami. Masz budżet stówę na sweter? Proszę bardzo. Masz tysiąc złotych? Też znajdziesz coś dla siebie. Od sieciówek po zagraniczne marki premium, o których pewnie nawet nie słyszałeś. Wszystko sprawdzone, żadnych fejków, żadnych problemów ze zwrotem. Odpowiednie sprawdzone dostawy.
Ale to nie wszystko. W tej edycji mam bonus, który rozbija bank. Do każdego zakupu zimowego przewodnika dostajesz za darmo kompletny, osobny AppBook o zegarkach. To jest kompendium wiedzy. Tutaj wrzucam Ci spis treści. Wszystkie techniczne aspekty, na co uważać, jak dopasować do, do nadgarstka, jak dopasować do ubioru. I uwaga, lista ośmiu ikonicznych zegarków i ich genialnych, tańszych zamienników. Chcesz mieć styl Rolexa, ale nie chcesz wydawać pięćdziesięciu tysięcy? Pokażę Ci, co kupić za dużo mniej, żeby mieć świetną jakość i ten sam klimat. To jest wiedza warta osobnych pieniędzy. A Ty dostajesz ją w prezencie. Panowie, to jest system. To nie jest wydatek, to jest inwestycja. Tak naprawdę za cenę jednej nietrafionej bluzy, którą gdzieś tam rzucisz w kąt, dostajesz narzędzie, które ustawi Twój styl na lata. Zobacz, przeczytam Ci trzy wiadomości od mężczyzn, którzy już ogarnęli się z moimi appbookami. Dexus, który wczoraj zaskoczył mnie, dosłownie wczoraj, zaskoczył mnie taką wiadomością. Kanał Marcina to jest złoto, najlepszy kanał na temat mody męskiej na polskim YouTube. Cieszę się, że w tym roku miałem możliwość go poznać. Moje stylizacje na lato oraz jesień wskoczyły na wyższy poziom, a nie mogę się doczekać appbooka na zimę. Marcin, dziękuję Ci bardzo za to, co robisz. Panowie, nie żałujcie sobie na appbooka, bo to jest naprawdę konkretna zmiana w życiu. Albo Fabian, który napisał: Marcinie, dziękuję za to, co dla nas robisz. Zmieniłeś i zmieniasz styl wielu mężczyzn na lepsze. A co jest w tym wszystkim najpiękniejsze? Że za stylem wszystko inne także idzie w górę, bo gdy już ogarniesz styl, to zaczynasz ogarniać własne życie. Zarówno osobiste, zawodowe, jak i finansowe. Czekamy na appbooka. Znając Ciebie wiem, że będzie to coś pięknego. Albo Łukasz. Kupuję oba w sobotę. W takiej cenie tyle wiedzy i tyle linków do ubrań, to jak za darmo. Coś czuję, że będziesz musiał przedłużyć ofertę weekendową. Wydaje mi się, że serwery będą płonąć. No, panowie, nie planuję przedłużać. Ta oferta weekendowa będzie tylko w sobotę i w niedzielę, ale mam nadzieję, że tym razem serwery wytrzymają. To, co Wam tutaj przeczytałem, to są Wasze historie i Ty możesz być następny. Tylko w okresie premierowym, czyli do trzydziestego listopada, zimowy przewodnik kosztuje sto czterdzieści dziewięć złotych. Potem cena wzrasta na sto osiemdziesiąt dziewięć. Nigdy nie będzie taniej. Masz wybór. Możesz wydać te sto czterdzieści dziewięć złotych na pizzę i piwo w weekend. Ale jeśli jesteś ambitny, to możesz zainwestować w siebie, w swój wizerunek, w to, jak postrzegają Cię inni. Pomoże Ci to w pracy, w relacjach z kobietami i ogólnie w życiu. Nie musisz mi wierzyć. Zaufaj tysiącom mężczyzn, którzy już zmienili swoje życie i sprawdź to.
A dla tych, którzy chcą więcej, przygotowałem pakiety. Właśnie ten pakiet weekendowy, o którym pisał Łukasz. I teraz uwaga, to jest petarda. Tylko dziś i jutro mam dla Ciebie specjalną cenę na pakiet ZIMA dwa tysiące dwadzieścia cztery i ZIMA dwa tysiące dwadzieścia pięć. Tylko dwieście trzydzieści dziewięć złotych. Wejdź na moją stronę i zobacz inne promocje. Kup to, czego potrzebujesz, bo te zniżki to jest mój prezent dla Ciebie. To jest kumulacja z okazji premiery, Black Friday i świąt. To jest Twoja motywacja, abyś zmienił coś w swoim życiu w kolejnym roku. Nie będzie lepszej okazji, nie będzie lepszej ceny. Link jest w opisie. Kod Q R masz na ekranie. w w w kropka marcin nawrocki kropka com. Klikasz, kupujesz i za pięć minut możesz ogarniać swoją zimę. Jeśli szukasz tanich trików, żeby no jakoś dociągnąć tę zimę w starych dresach, to nie jest to materiał dla Ciebie. Ale jeśli czujesz, że czas w końcu wyglądać jak mężczyzna z klasą, a nie jak wieczny student w bluzie, to ten AppBook, on jest dokładnie dla Ciebie. I na koniec, bądźcie czujni, śledź Instagrama, shorty, posty na YouTubie i filmy, bo przez najbliższe tygodnie będę pokazywał na żywo te stylizacje, będę omawiał konkretne produkty z linków i dawał znać o promocjach w sklepie. W sklepach. Nie zostawiam Was z tym samych. Widzimy się w klubie Dobrze Ubranych Mężczyzn. Czekam na Ciebie. Powodzenia!